Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale. Z tej strony oczywiście nie kto inny jak P Z. A dziś, jak wiemy, wyszła aktualizacja jeden sześć, przy czym Content Update number one, czy jak ktoś woli, aktualizacja zawartości numer jeden, gdzie dodała nam parę maszyn. I w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam te maszyny, no i omówić także, jak to wygląda. Ogólnie aktualizacja, a także Content Update. Także zaczynając już pierwszą maszyną, mamy tutaj takiego Claasa Ariona, akurat pięćset trzydzieści. Tak ta maszyna brzmi. W sklepie prezentuje się ona w ten sposób. Mamy ją w tym miejscu. Tutaj możemy sobie zmienić mocowo. Możemy mieć albo sto czterdzieści pięć kunia, albo sto sześćdziesiąt pięć kunia. Zmianę opon, konfigurację opon, konfigurację kół, a także y, czy możemy sobie dodać tura. Ciągnik ma skrzynię bezstopniową i może zapierdzielać pięćdziesiąt na godzinę. Jeśli chodzi o tura, jest on tu. Claas F N K sto czterdzieści. Tak on wygląda. Jeśli chodzi o następny ciągnik, mamy tutaj John Deere sześć R. Tak ten ciągnik brzmi. Proszę bardzo, się tutaj pięknie odpala. I już wam go przedstawiam w sklepie. Jest on w tym miejscu. I jak widzicie, możemy sobie zmienić moc z dwieście osiemdziesiąt jeden kunia na trzysta kunia, markę kół, konfigurację kół, konfigurację, czy ma to być wersja europejska, czy am-, amerykańska, czy możemy sobie dodać da-, kolejne okno panorami-, panoramiczne. Możemy też sobie zmienić przedni zaczep. Czy może być tutaj tuz, czy kompletnie nic, czy sam zaczep, czy obciążnik, różne obciążniki, różne wagowo. No i czy może być tur. Jeśli chodzi o tura, mamy go przedstawionego. Chwileczkę, chwileczkę, popatrzę, który to jest, bo już się pogubiłem. sześć osiem trzy R. I jest on przedstawiony o właśnie tu. Tak on wygląda.
No i jeszcze mamy jedną maszynę, tutaj oczywiście do tego John Deere'a. Jest to taki chwytak, tak jakby do widły do palet, ale w postaci takiego chwytaka. Już wam pokazuję, jak to działa, bo działa bardzo śmiesznie, bym powiedział. Jest to maszyna, która może łapać kilka kostek naraz. Ona jest przeznaczona bardziej do kostek niż do samych bel. I ona łapie w ten sposób. Przystawiamy i y, klawiszem X łapiemy tutaj y, chwytakami za kostkę i możemy ją transportować. Możemy też o wiele więcej tych kostek transportować. Tak jak mówiłem, o, i teraz proszę zobaczcie, puszczę i pyk poleci. Bardzo fajny sprzęt. Jeśli chodzi o samą aktualizację, poprawiła nam nieco, dodała też opcję, jeśli chodzi, możemy sobie zmienić teraz, kiedy gramy na save'ie, możemy sobie zmienić ustawienia graficzne. Wejdziemy sobie w ustawienia, tutaj ustawienia grafiki. O, możecie zobaczyć, możecie zobaczyć moje ustawienia, gram na średnich. Jeśli chodzi tutaj w sklepie, to pozmieniała nam tutaj parę rzeczy. Też tutaj grafiki, co ma, jaka maszyna ma być pierwsza. Poprawiła parę rzeczy. I powiem tak, jeśli chodzi o, chodzi o tą aktualizację, no mniej rzeczy zmienia, coraz mniejsza jest ta aktualizacja o wiele, coraz mniejsze są i jest mniejsza. Jeśli chodzi o content update, szału nie ma. Szału nie ma, mało tych maszyn dodali, tego Claasa, tego John Deere'a. To jest chyba najbardziej z tego content update'u na, najlepsze. Ten chwytak do kostek, już miałem powiedzieć bel. A tak to można powiedzieć, że a no jest, bo jest. Szału nie ma. Fajnie, że dodali, ale sza, szału nie robi, dupy nie urywa. Także to tyle by było w dzisiejszym materiale. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Zostawcie subskrypcję, jeśli materiał wam się podobał, znaczy materiał. Jeśli w ogóle chcecie obserwować mój kanał, co się dzieje, zostawcie łapkę w górę, jeśli materiał wam się podobał. I do następnego. Cześć!